Witajcie w naszej analizie. Dzisiaj przyjrzymy się e, pewnej ciekawej książce. Wykorzystuje ona taką prostą historię, alegorię Wyspy Rybackiej, żeby wyjaśnić, jak działa gospodarka, nawet te skomplikowane mechanizmy. Tak, naszym źródłem są fragmenty książki Jak rośnie gospodarka i dlaczego się załamuje. Autorzy to Peter i Andrew Schiffowie, a książka bazuje na pracy ich ojca Irwina. No i nasza misja na dziś – wyciągnąć z tej opowieści kluczowe argumenty. Oszczędności, ryzyko, kapitał, rola rządu. Zobaczymy, jak to wyglądało na tej wyspie.
Zgadza się. I trzeba od razu powiedzieć, że ta książka to w dużej mierze krytyka y, współczesnej myśli ekonomicznej, szczególnie idei keynesowskich. Autorzy argumentują, że te podstawowe prawa ekonomii, które widać w tym prostym modelu wyspy, no one nadal obowiązują, nawet dzisiaj. To jest perspektywa mocno zakorzeniona w szkole austriackiej, co jest ważne.
Właśnie, może warto na sekundkę się zatrzymać. Czym tak w skrócie, ale naprawdę w skrócie, różnią się te podejścia? Keynesizm a szkoła austriacka.
Jasne. Uproszczając bardzo, szkoła austriacka, czyli to, co mamy w książce, kładzie nacisk na oszczędności. To one są źródłem kapitału. Na produkcję, bo to ona napędza wzrost, i na wolny rynek, z jak najmniejszą ingerencją państwa.
Okej.
Z kolei podejście keynesowskie, no ono częściej skupia się na zarządzaniu popytem i akceptuje interwencję rządu, wydatki publiczne, regulowanie stóp procentowych, żeby stabilizować gospodarkę, zwłaszcza w czasach kryzysu. Ta książka, o której mówimy, wyraźnie staje po stronie tej pierwszej opcji.
Rozumiem. Dobra, to wracajmy na wyspę. Na początku mamy tam trzech gości. Abla, Bakera i Charlie. I oni, no, ledwo wiążą koniec z końcem. Łowią po jednej rybie dziennie, gołymi rękami.
Tak, to jest ten punkt wyjścia, taka gospodarka na poziomie absolutnej egzystencji, gdzie cała produkcja jest od razu konsumowana. Nie ma żadnych oszczędności, inwestycji, no nie ma postępu. Żeby cokolwiek ruszyło, ktoś musi przerwać ten cykl.
No i tym kimś jest Able. Wpada na pomysł, zbuduje sieć rybacką. Ale jest problem, prawda? Bo budowa sieci zajmie mu cały dzień.
Dokładnie.
A w tym czasie nie złowi ryby, będzie głodny, czyli musi najpierw jakby niedoskonsumować. Tak to nazywają autorzy. Czyli ponieść ryzyko głodu, zrezygnować z tej bieżącej konsumpcji. To taka forma, no, przymusowego oszczędzania. I jeszcze ryzyko, że ta sieć w ogóle nie zadziała.
I to jest fundamentalny punkt tej książki. Wzrost gospodarczy zaczyna się od oszczędności. Tutaj to powstrzymanie się od konsumpcji i od podjęcia ryzyka.
Te dwa elementy razem pozwalają stworzyć kapitał, w tym wypadku sieć. I kapitał nie jest celem sam w sobie, wiesz, jest narzędziem.
Do zwiększenia produktywności.
No i sieć działa. Able teraz łowi dwie ryby dziennie. Jedną zjada, a druga to jego oszczędność. Jego produktywność, no, podwoiła się. Autorzy mocno podkreślają, że to właśnie narzędzia, kapitał, innowacje to odróżnia gospodarkę od takiego zwykłego przetrwania zwierząt. I definiują gospodarkę jako wysiłek, żeby jak najlepiej wykorzystać ograniczone zasoby, zaspokoić jak najwięcej potrzeb.
Ten sukces Able'a oczywiście inspiruje pozostałych, Bakera i Charliego. Chcą pożyczyć sieć, ale Able, no cóż, odmawia. Pamięta swoje poświęcenie, ryzyko. Muszą zbudować własne. Tylko jak, skoro codziennie muszą łowić, żeby jeść? Wtedy wpadają na pomysł. Proszą Abla, żeby pożyczył im te swoje zaoszczędzone ryby.
Mhm.
Dzięki temu będą mieli co jeść, a sami poświęcą dzień na budowę własnych sieci. No i obiecują spłatę z nawiązką. Dwie ryby za każdą pożyczoną.
I w ten sposób rodzi się kredyt. Able staje przed wyborem: zjeść tę dodatkową rybę, zachować ją, czy może pożyczyć, licząc na zysk, na odsetki. I co ważne, książka argumentuje, że nawet jeśli kieruje się własnym interesem, to pożyczając swoje oszczędności, Able umożliwia innym inwestycje. Przyczynia się do wzrostu całej gospodarki wyspy.
Able pożycza. Baker i Charlie budują swoje sieci. I teraz wszyscy łowią po dwie ryby dziennie, czyli produkcja wyspy podwaja się z trzech do sześciu ryb. I tu dochodzimy do takiego kluczowego argumentu książki, który, no, stoi w opozycji do myśli keynesowskiej.
Produkcja, podaż ryb. I to dopiero umożliwiło większą konsumpcję. Odrzucają tę ideę, że stymulowanie popytu na przykład przez, nie wiem, proste danie ludziom pieniędzy czy tam ryb samo w sobie napędza wzrost, jeśli nie idzie za tym wzrost zdolności produkcyjnych.
Rozróżniają też rodzaje pożyczek, prawda? Ta ablambe wlombe była produkcyjna, biznesowa, ale mówią też o konsumpcyjnych, na jakieś przyjemności. One nie zwiększają możliwości produkcyjnych i potem trzeba zaciskać pasa, żeby je spłacić. No i są jeszcze awaryjne, na przykład na leczenie.
Tak. Przy czym autorzy krytycznie patrzą na wszelkie interwencje, które mogą kierować oszczędności na cele, powiedzmy, politycznie modne, ale niekoniecznie najbardziej produktywne z ekonomicznego punktu widzenia, bo to wypacza naturalny mechanizm rynkowy.
Dobra, wróćmy na wyspę. Mają teraz więcej ryb, mają oszczędności. Mieszkańcy zaczynają myśleć o innych rzeczach, już nie tylko łowienie. Able projektuje lepsze ubrania, Baker zbiera kokosy, Charlie buduje sobie chatę. Pojawiają się nowe potrzeby, nowe zajęcia.
I te oszczędności się kumulują. Baker wpada na pomysł wspólnego, większego przedsięwzięcia. Chce zbudować ogromną, automatyczną pułapkę na ryby. Ale to wymaga zaangażowania oszczędności całej trójki. No i wiąże się z większym ryzykiem.
Ale inwestycja okazuje się strzałem w dziesiątkę. Pułapka łowi dwadzieścia ryb tygodniowo, praktycznie sama. To jest gigantyczny skok produktywności. Uwalnia czas mieszkańców na zupełnie inne aktywności.
I tu znowu widać kluczową rolę oszczędności. Teraz już nie tylko jako źródło inwestycji, ale też jako bufor bezpieczeństwa. Tak. Wiesz, gdyby przyszedł jakiś monsun i zniszczył tę pułapkę, to zgromadzone zapasy ryb pozwoliłyby im przetrwać i ją odbudować. Autorzy znowu kontrastują to z niskimi stopami oszczędności w dzisiejszych gospodarkach. Krytykują ten pogląd, że oszczędzanie hamuje wzrost. Dla nich jest odwrotnie, to oszczędności umożliwiają produkcję, a produkcja jest podstawą wzrostu.
Ten dobrobyt zaczyna przyciągać na wyspę nowych mieszkańców, imigrantów. Gospodarka się różnicuje. Mamy rolnictwo, budownictwo, transport, pojawiają się kano, no i specjalizacja. Pojawia się Duffy, który specjalizuje się w budowie kano. Robi to szybciej i taniej niż inni.
To jest ważny moment, ilustruje korzyści ze specjalizacji i powiedzmy wolnego handlu wewnętrznego. Jeśli Duffy może zbudować kanoę za równowartość powiedzmy osiem ryb, a komuś innemu zajęłoby to czas wart dziesięć ryb, to on może sprzedać to kanoę za dziewięć ryb. On zarabia, a kupujący oszczędza. Wszyscy zyskują.
Co więcej, Duffy te swoje zyski, czyli oszczędności, inwestuje w lepsze narzędzia. Dzięki temu może obniżyć koszt produkcji do czterech ryb i cenę sprzedaży do sześciu ryb. To jest przykład deflacji, ale takiej wynikającej ze wzrostu produktywności.
Tak, i książka bardzo mocno argumentuje, że taka deflacja jest korzystna. Spadające ceny oznaczają, że pieniądz, tutaj ryby, ma większą siłę nabywczą. I to zachęca do oszczędzania. To jest pogląd przeciwny do tego dominującego dzisiaj strachu przed deflacją. Autorzy wskazują, że w historii U S A były okresy silnego wzrostu, które często wiązały się właśnie ze spadkiem cen.
Okej, czyli wyspa się bogaci, ale pojawia się nowy problem. Przechowywanie tych ryb pieniędzy, one się psują, ktoś je może ukraść.
No właśnie, i wtedy pojawia się Max Goodbank. Zakłada bank. Oferuje bezpieczne przechowywanie ryb, ale co ważniejsze, zaczyna profesjonalnie zarządzać tymi zgromadzonymi oszczędnościami. Ocenia ryzyko, potencjał różnych projektów i udziela pożyczek tym najbardziej obiecującym.
Czyli bank staje się takim pośrednikiem finansowym. Efektywniej kieruje kapitał tam, gdzie może przynieść największy pożytek. Pojawiają się też rynkowe stopy procentowe.
Dokładnie, w tym modelu z książki stopy procentowe to naturalny sygnał rynkowy. Jak oszczędności jest dużo, stopy spadają, to zachęca do inwestycji. Jak oszczędności jest mało, stopy rosną, to z kolei zachęca do oszczędzania i trochę hamuje te mniej rentowne projekty.
I znowu autorzy kontrastują to z systemem, gdzie bank centralny, jak Fed w U S A, ustala stopy procentowe, często pod presją polityczną, ignorując te sygnały rynkowe, co, ich zdaniem, prowadzi do sztucznych boomów i późniejszych kryzysów.
Na wyspie pojawia się też coś w rodzaju funduszu Venture Capital Money Fund. Finansuje bardziej ryzykowne, innowacyjne przedsięwzięcia.
Z czasem pojawia się też potrzeba większych inwestycji, na przykład w infrastrukturę. Potomek Abla proponuje budowę systemu wodociągów. Książka przyznaje, że takie projekty mogą być korzystne, ale jednocześnie ostrzega, żeby nie traktować ich głównie jako narzędzia do stymulacji gospodarki, bo te zasoby, które idą na wodociągi, mogłyby być wykorzystane gdzie indziej, może lepiej.
Rozwija się też handel zewnętrzny. Z innymi wyspami Usonia, bo tak teraz nazywa się ta wyspa, eksportuje ryby i kano, a importuje bębny bongo i olejek do opalania. Wszystko oparte na specjalizacji, przewadze komparatywnej. Autorzy są tu zdecydowanymi zwolennikami wolnego handlu i krytykami protekcjonizmu.
No i w miarę jak społeczeństwo staje się bardziej złożone, pojawia się potrzeba rządu. Powstaje Republika Ustonii, ale jej rola według autorów książki powinna być bardzo ściśle ograniczona. Do ochrony życia, wolności, własności, zapewnienia bezpieczeństwa, latarnie morskie, obrona przed piratami, no i system sądowniczy. Rząd jest finansowany z podatków płaconych w rybach, a jego uprawnienia ogranicza konstytucja.
I ten model ograniczonego rządu autorzy przedstawiają jako taki ideał, coś, co sprzyjało rozwojowi gospodarczemu. I kontrastują go z tym, co stało się później z rozrostem państwa, bo ten ideał na wyspie, no, nie trwa wiecznie.
Niestety nie. Pojawia się polityk. Frankie Deep chce zdobyć władzę. Obiecuje różne korzyści, ale bez podnoszenia podatków. Jak to możliwe? No, wymyśla papierowe pieniądze, banknoty rezerwy rybnej, rzekomo wymienialną na prawdziwe ryby, które są w rządowym skarbcu. I jeszcze znajduje sędziego, który mu pomaga omijać ograniczenia konstytucyjne przez taką elastyczną interpretację prawa.
No i tu zaczyna się równia pochyła. Rząd zaczyna drukować więcej tych banknotów, niż ma pokrycia w rybach, żeby finansować swoje wydatki. To jest klasyczny przykład y, wydatków deficytowych.
Kiedy rezerwy ryb zaczynają topnieć, rząd, zamiast ograniczyć wydatki albo podnieść podatki, ucieka się do fortelu. Zaczyna potajemnie psuć pieniądz. Tworzy oficjalne ryby mniejsze, gorszej jakości, robione z części prawdziwych ryb i jakichś wypełniaczy. Z czasem z dziewięciu prawdziwych ryb robią dziesięć tych oficjalnych.
Czyli to jest ta alegoria inflacji. I książka mocno to podkreśla.
Inflacja to jest ekspansja podaży pieniądza, a rosnące ceny, ta ryflacja, są jej skutkiem. Mniej wartościowe, oficjalne ryby oznaczają, że za wszystko trzeba płacić ich więcej. Proste.
Rząd wprowadza różne regulacje, żeby ukryć ten proceder. Przejmuje kontrolę nad rybołówstwem, co oczywiście prowadzi do spadku efektywności. Bankier Max Goodbank, który protestuje, no cóż, zostaje usunięty. A ekonomiści związani z rządem zaczynają usprawiedliwiać inflację. Twierdzą, że jest potrzebna do wzrostu. A w rzeczywistości ona niszczy oszczędności. Zniechęca ludzi do ich gromadzenia.
Sytuacja staje się naprawdę krytyczna. Usonie zaczyna brakować prawdziwych ryb. I wtedy odkrywają wyspę Sinopię, zacofaną, bez oszczędności, rządzoną przez króla. A ten król jest zafascynowany tymi papierowymi banknotami z Usonii. Myśli, że to klucz do bogactwa.
Sinopia proponuje układ. Będą dostarczać Usonii prawdziwe, świeże ryby, a w zamian dostaną te papierowe banknoty. Dla Usonii to jest jak koło ratunkowe, tymczasowe wybawienie. Zaczyna się napływ prawdziwych ryb z Sinopii. To na chwilę stabilizuje wartość tych banknotów i pozwala Usonii dalej konsumować ponad stan, finansując to długiem wobec Sinopii.
Sinopia z kolei używa tych zdobytych banknotów, żeby kupić od Usonii technologię, na przykład sieci. Zwiększa własną produkcję. I po jakimś czasie zaczyna eksportować do Usonii także inne towary. Jakieś miski, łyżki.
I tak e, tworzy się taki niezrównoważony system. To jest alegoria relacji U S A-Chiny, jak ją widzą autorzy. Usonia konsumuje na kredyt, zadłuża się, traci swoją bazę produkcyjną, a Sinopia produkuje masowo, ale jej mieszkańcy nie odnoszą z tego pełnych korzyści, bo gromadzą głównie te papierowe rezerwy. Ten układ jest możliwy dzięki temu, że banknot rezerwy rybnej stał się taką quasi-światową walutą rezerwową. Jest na niego popyt?
W Usonii tymczasem rozwija się tak zwana gospodarka usługowa. Kucharze, instruktorzy surfingu. Niektórzy ekonomiści uznają to za postęp. Ale ten łatwy kredyt, napędzany napływem oszczędności z Sinopii i tymi sztucznie niskimi stopami procentowymi, znajduje w końcu inne ujście.
Właśnie. Zaczyna się boom na rynku. Chat. Rząd poprzez specjalne agencje Finnimei i Fishimac zaczyna gwarantować kredyty hipoteczne. Chce, żeby każdy miał własną chatę. To praktycznie usuwa ryzyko dla banków. Więc banki zaczynają pożyczać prawie każdemu. Często bez żadnego wkładu własnego.
No i ceny chat eksplodują.
Posiadanie chaty staje się nagle inwestycją lepszą niż oszczędzanie ryb. Ludzie zadłużają się pod zastaw tej rosnącej wartości chat, żeby więcej konsumować, a Sinopianie inwestują swoje nadwyżki w papiery dłużne emitowane przez te agencje, Fannie Mae i Freddie Mac. To dodatkowo podsyca bańkę.
Książka bardzo jasno pokazuje, jak polityka rządu, te gwarancje, niskie stopy, ulgi podatkowe stworzyła sztuczną i kompletnie niezrównoważoną bańkę na rynku nieruchomości. To doprowadziło do masowych, błędnych inwestycji, a ostrzeżenia nielicznych, którzy to widzieli, były ignorowane.
No i w końcu bańka pęka. Ceny chat gwałtownie spadają. Zaczyna się wielki kryzys chatowy, jak to nazywają hat root. Kredyty przestają być spłacone, instytucje finansowe bankrutują, recesja uderza w całą gospodarkę wyspy.
A reakcja rządu jest typowa dla tej logiki przedstawionej w książce. Ratowanie bankrutów, bailouty, drukowanie jeszcze większej ilości pieniędzy, cięcie stóp procentowych do zera, programy stymulacyjne. Cel jest jeden – podtrzymać ceny i jakoś zmusić ludzi do wydawania. Ale autorzy argumentują, że to jest leczenie objawów, a nie przyczyn. To uniemożliwia bolesne, ale konieczne dostosowanie, czyli spadek cen, realokację zasobów.
Kolejne rządy tylko intensyfikują te działania. Finansują je rosnącym długiem wobec Sinopii i dalszym drukiem pieniądza. Naciskają nawet na Sinopię, żeby zdewaluowała swoją walutę, co jest polityką pełną sprzeczności.
W końcu Sinopia mówi dość. Przestaje akceptować te papierowe banknoty. Żąda zapłaty w prawdziwych rybach. Bez tego największego nabywcy wartość banknotów rezerwy rybnej całkowicie się załamuje, wybucha hyperrybflacja.
Usonia zostaje bez realnych oszczędności, bez dostępu do importowanych dóbr. Ceny szybują w kosmos. I wtedy na wyspę przybywają Sinopianie z prawdziwymi rybami i tymi bezwartościowymi teraz papierkami. I wykupują za bezcen resztki aktywów Usonii. Wodociągi, sieci, pułapki.
To jest gorzki finał. Ilustruje główną tezę książki. Gospodarki oparte na długu, nadmiernej konsumpcji i psutym pieniądzu są, no cóż, skazane na upadek. Rządy, które stają w obliczu kryzysu zadłużenia, mają trudne wybory. Podwyżka podatków, cięcie wydatków, bankructwo czy inflacja. Ta ostatnia jest często najłatwiejsza politycznie, ale w długim okresie najbardziej destrukcyjna. Autorzy ostrzegają, że współczesne Stany Zjednoczone stoją przed bardzo podobnym dylematem.
Podsumowując, cała ta alegoria wyspy służy jako takie mocne ostrzeżenie. Przekonuje, że te fundamentalne zasady ekonomii, znaczenie oszczędności, produkcji, zdrowego pieniądza, ograniczonej roli rządu, one są ponadczasowe.
I ich ignorowanie prędzej czy później prowadzi do katastrofy.
Tak, to jest perspektywa szkoły austriackiej w czystej postaci. Krytyka interwencjonizmu, keynezizmu, pieniądza fiducjarnego na rzecz wolnego rynku i pieniądza opartego na realnej wartości. Obraz, jaki malują, jest dość ponury. Sugerują, że współczesne gospodarki zachodnie, no, podążają ścieżką tej nieszczęsnej Usonii.
Rzeczywiście to mocna i y, skłaniająca do myślenia opowieść wyłania się z tych analizowanych materiałów.
I może właśnie ta refleksja na koniec jest najważniejsza. Zastanówmy się nad taką myślą, która trochę wykracza poza samą narrację książki, ale z niej wynika. Jeśli, jak argumentują autorzy, prawdziwy dobrobyt i zdrowie gospodarcze opierają się na produkcji, która jest finansowana z realnych oszczędności i solidnego kapitału, to co poza oczywiście zmianami w polityce państw my jako jednostki możemy dzisiaj zrobić w tym naszym skomplikowanym globalnym świecie, żeby jakoś przyczynić się do odbudowy takiego, no, solidnego fundamentu gospodarczego?